Witam was wszystkich. Y, Dzisiaj w projekcie Schafter będziemy zakładać U P trzy. Tylko mamy lekki problem, bo mam karę mutę i nie mam jak typowi napisać, żeby mi założył U P trzy. Ale coś zaraz wykombinujemy. Myślałem, żeby po niego podjechać, y, tam do niego na tunera. Jak zobaczę, że mam karę mutę, to albo będzie mi kazał napisać na Discordzie, albo ogól-, ogólnie na kanale macie ankietę odnośnie tej serii. Czy mają być odcinki w takim stylu, że co każdy, co każde ulepszenie, które będę zakładał, robić osobny odcinek, czy zrobić jeden taki porządny odcinek, tylko z zakładania już wszystkiego, co nie? Taki zlepek. Więc możecie tam się wypowiedzieć. Y, Jakby ktoś chciał, w opisie też macie link do Discorda, więc też polecam tam wejść. Tam też możliwe, że będę jakieś informacje dawał. I możecie do mnie na privie napisać jakieś pytanie, jakbyście chcieli, albo w komentarzu, chętnie na nie odpowiem. Oho, plama. Nieźle. Jakby się... Więc co, jakby się nie udało tego założyć teraz, to najwyżej dogram później, jak będę zakładał, bo będę pewnie z Fantomem grał i Fantom mi po prostu napisze do tego typa, co będę chciał założyć. I po prostu to wkleję potem i wrzucę. Więc widzimy się już na miejscu. Dobra, dojeżdżamy już do tunera. Zobaczymy, co on nam powie. I no mam nadzieję, że się uda, co nie? Czekaj, jeszcze włączę, żeby blokadę priwa mieć. Czekaj, yy, prywatnych wiadomości. No i zobaczymy. Ja mu muszę jakoś wytłumaczyć. No to będzie ciekawie. Nie no, demonta nie chcę, demonta nie chcę. Nie, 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 nie felgi, nie felgi, nie felgi. Yy... Jakby mu to wytłumaczyć? Hmm. O, dobra, już będzie lepiej.
Mechaniczne, tak, mechaniczne. Dobra, niech se wymienia. Nie. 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 O, jesteśmy blisko. Jesteśmy blisko. O, dobra, szczaił. Jeszcze mu damy ten. Jeszcze mu damy za to... Damy mu za to donata, bo dobrze to przemyślał. Dobra, on chce trzydzieści dziewięćset, dobra. I jeszcze tutaj ogarniemy gdzieś bankomacik. A, tu jest bankomacik. Oczywiście pozdrawiam Mucha. Często u ciebie tutaj będę zakładał y, tuna. I teraz tak. Damy mu dwa koła. Albo ty, no półtora koła, czekaj. Niech ma, niech się cieszy chłopak. Za to, że mi to ogarnął. Dobra, zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. No, teraz to ta. Jeszcze myślałem, żeby te felgi zmienić. Ale chyba zostawię te mercedesowskie. One są ładne. Dzisiaj na tyle. Tam dajcie znaka w ankiecie, jak mają te odcinki wyglądać. No i co, żegnamy się. W razie czego jeszcze coś tam do, dopiszę na komentarzu albo w opisie, jakbym czegoś zapomniał. Yy, no i co, żegnam.